W moim życiu jest 8 rzeczy, co do których żałuję, że nie wiedziałam tego wcześniej. Uniknęłabym wtedy wielu niepotrzebnych rozczarowań i frustracji. Nagrywam ten film dla Ciebie, abyś szybciej doszedł do właściwych wniosków i nie musiał przerabiać podobnych rozczarowań i frustracji we własnym życiu. Obejrzyj go do końca, bo dzięki temu oszczędzisz sporo czasu, unikniesz niepotrzebnych problemów i zbudujesz Twoje dobre życie jeszcze szybciej. Pierwsza ważna rzecz. Z sukcesem jest trochę jak z jedzeniem, piciem czy snem. Pewnie niektórzy powiedzieliby, że do tego zestawienia pasuje też dobry seks. Żadnej z tych rzeczy, nawet gdy są nie wiadomo jak wspaniałe, nie da się zrobić na zapas, skosztować i więcej w życiu nie chcieć i nie pragnąć. Jeśli zjesz coś naprawdę pysznego, to choć teraz zaspokoi to twój głód i pewnie ucieszy podniebienie, to nie ma szans, że za jakiś czas znów nie będziesz głodny. Jeśli zaspokoisz pragnienie, to w końcu i tak znów je odczujesz. Jeśli porządnie się wyśpisz i wypoczniesz, to za jakiś czas znów będziesz potrzebował się zregenerować. Jeżeli doświadczysz intymności i bliskości z ukochaną osobą, to i to doświadczenie będziesz chciał powtarzać. Nie powiesz, było tak super, że już więcej w życiu nie chcę tego doświadczać. A co to ma wspólnego z sukcesem? Jeśli się uważnie przyjrzysz, to z łatwością zobaczysz, że z sukcesem jest podobnie. Nawet jeśli coś osiągniesz, jeśli zrealizujesz swoje marzenie, ambicje czy plan, to owszem, odczujesz satysfakcję i spełnienie, ale za jakiś czas będziesz tego uczucia pragnął znowu. Jako ludzie bardzo szybko przyzwyczajamy się do różnych rzeczy. Do tych dobrych zresztą znacznie szybciej niż do tych złych. I do tego, że coś mamy, coś osiągnęliśmy, też przyzwyczajamy się dość szybko. Zastanów się, jak długo cieszyłeś się z awansu w pracy albo jak długo od momentu przeprowadzki cieszyłeś się z wymarzonego mieszkania. Ludzie bardzo często dążą do czegoś, spodziewając się, że po osiągnięciu tego, co definiują jako sukces, już będą mogli spocząć na laurach i spijać śmietankę, delektując się tym, co osiągnęli. Tymczasem po jakimś czasie okazuje się, że mamy kolejne pomysły, dążenia i cele i znowu w oddali widzimy coś, po osiągnięciu czego, jak się nam wydaje, już teraz naprawdę będziemy u celu i będziemy szczęśliwi. Uświadomienie sobie, że z sukcesem jest właśnie jak z jedzeniem, piciem i spaniem, pozwoli ci na delektowanie się już samym procesem, kolejnymi etapami, dążeniem, bez czekania na rezultat końcowy. A jeśli się tak naprawdę dobrze nad tym zastanowisz, to ta obserwacja pozbawi cię też rozczarowania, że kolejny sukces nie wystarczył na resztę życia i że znowu za czymś gonisz. Bo przecież w życiu każdy z nas musi mieć jakiś cel. Na przełomie roku widać to zresztą bardzo wyraźnie. Zastanów się więc nad tym i spróbuj cieszyć się samym dążeniem do celu i do rezultatu, który sobie założysz.
Druga ważna rzecz, którą chciałabym wiedzieć wcześniej, też ma związek z gonieniem za czymś i czekaniem na to, aż coś się ziści. Ta druga rzecz, o której nie wiedziałam, to to, że nigdy nie będę szczęśliwa tylko z tego powodu, że osiągnęłam jakiś cel albo kupiłam jakąś rzecz, czy zdobyłam coś konkretnego. Że szczęście to nie jest coś, co będę miała kiedyś w przyszłości, wtedy gdy... I tu wstaw jakiś warunek. Powiedz sobie takie zdanie i tu wstaw dowolne, wybrane przez siebie zakończenie. Będę szczęśliwy wtedy, gdy skończę studia, kupię dom, wychowam dzieci na porządnych ludzi, spłacę kredyt, zmienię pracę, przeprowadzę się i tak dalej, i tak dalej. Można w nieskończoność podawać te momenty, od których będziesz szczęśliwy. Zaskakująco często uzależniamy nasze szczęście od zaistnienia w przyszłości pewnych okoliczności lub zdarzeń. Tymczasem, jeśli się naprawdę dobrze przyjrzysz na znane ci osoby, które są naprawdę szczęśliwe, to z łatwością zobaczysz, że elementem wspólnym nie będzie ani wiek, ani stan konta, ani wykształcenie albo miejsce zamieszkania. Ten wspólny mianownik to po prostu wdzięczność za to, co się ma i umiejętność dostrzeżenia i docenienia tego. Szczęście wynika z wdzięczności. I to zazwyczaj nie jest tak, że najpierw jesteś szczęśliwy, a potem jesteś wdzięczny, ale właśnie doceniasz to, co masz, jesteś wdzięczny i to z tej wdzięczności wynika odczuwane przez ciebie szczęście. Uświadomienie sobie tego może sprawić, że przestaniesz czekać na to, by być szczęśliwym wtedy, gdy... A może okaże się, że tak naprawdę jesteś szczęśliwym już teraz? To jest, nawiasem mówiąc, całkiem ciekawe pytanie, żeby zastanowić się samemu, tak uczciwie, kiedy ostatnio odczuwałeś taką prawdziwą, czystą wdzięczność za to, co masz? Trzecia kwestia, którą warto sobie uświadomić, to to, że wspaniale jest rezygnować. Na początku trochę się wzdrygnęłam na samą myśl, żeby tak to ująć. I jeśli ciebie wychowano w poczuciu, że wszystkie sprawy i tematy należy doprowadzać do końca, to pewnie doskonale mnie rozumiesz. To, co jednak warto dostrzec, to to, że trwanie w projektach, relacjach, zadaniach, które nie rokują, sporo kosztuje. I często jest to zarówno koszt finansowy czy emocjonalny, ale tak naprawdę największy koszt, który trzeba sobie dogłębnie uświadomić, to koszt utraconych sposobności. Jeśli jesteś zajęty czymś, co już dawno utraciło sens, ale nie chcesz tego porzucić, odpuścić i zrezygnować, to tak trwając, tracisz całe mnóstwo sposobności, które mogłyby sprawić, że twoje życie będzie jeszcze lepsze i jeszcze szczęśliwsze. Trwając w byle jakiej pracy, tracisz sposobności rozwoju, który mógłbyś doświadczyć w innym miejscu. Trwając w już dawno martwym związku, tracisz sposobność poznania kogoś, kto mógłby cię naprawdę uszczęśliwić. I jeszcze przy okazji pozbawiasz też twojego partnera możliwości poznania dla siebie właściwej osoby.
Najlepszy moment na zmianę jest tu i teraz. To może być koniec roku, może być jego początek, może być nowy tydzień, nowy miesiąc, ale tak naprawdę najlepszą okazją powinno być to, że dziś jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Nie zmarnuj tego. Jeśli wśród Twoich zamierzeń albo planów na najbliższy czas jest poprawienie swojego związku albo właśnie dopiero budowanie go z ukochaną osobą, to zanim przejdziemy do czwartej rzeczy i kolejnych, serdecznie Ci polecam naszą nową książkę Sukces w relacjach damsko-męskich. W książce znajdziesz opisane zasady i metody do budowania szczęśliwego, długoterminowego związku. A jeśli jesteś na etapie zmian, o których mówiliśmy przed momentem, to z książki dowiesz się też, kiedy i jak zakończyć związek, jak też jak uporać się mentalnie z nieudaną relacją. Pierwsze recenzje, które do nas docierają, są naprawdę znakomite, więc link do książki zostawię Ci tutaj na dole w opisie pod filmem. A my wracamy do rzeczy, o których wiedza wcześniej mogłaby znacznie ułatwić moje życie. Czas na rzecz czwartą. Ta rzecz to otaczają Cię ludzie. Wiem, że to wiesz, ale to jest coś, co nie tylko warto wiedzieć, ale jeszcze warto sobie to uświadomić. Co to oznacza w praktyce, że otaczają Cię ludzie? Ni mniej, ni więcej tyle, że nie otacza Cię modelowy rodzic, modelowa żona, przyjaciel czy pracodawca. Dookoła są realni ludzie ze swoimi uczuciami, emocjami, potrzebami, ale też ze swoimi wadami, słabościami i ułomnościami. I zaakceptuj to, że ludzie nie są idealni i nie mają twojego postrzegania świata, twoich wartości, czy nawet w wielu sytuacjach nie zachowują się tak, jakbyś ty tego oczekiwał, czy nawet zakładał, albo jakbyś sam postąpił na ich miejscu. Takie uświadomienie sobie, że obok ciebie są osoby, które mogą pewne rzeczy widzieć zupełnie inaczej, a nawet które mają swoje wyobrażenia i dążenia, może pozbawić cię sporo frustracji, kiedy kolejnym razem znowu zderzysz się ze ścianą, próbując komuś coś pokazać lub wytłumaczyć. Uświadomienie sobie tego, że otaczają nas inni, odrębni od nas ludzie, wiąże się też z akceptacją tego faktu i tej rzeczywistości. Da ci to całkiem sporo zrozumienia dla innych ludzi, ich zachowań czy potrzeb. A jeśli to zaakceptujesz, to po prostu pozwolisz im też na to, samemu przy okazji uwalniając się od niepotrzebnych oczekiwań. Wierz mi, ta wiedza nabyta odpowiednio wcześniej pozwoliłaby mi uniknąć wielu frustracji w relacjach, więc przemyśl sobie solidnie ten temat dla własnych korzyści. Piąta rzecz, która znacznie ułatwiłaby mi funkcjonowanie w różnego rodzaju relacjach, to świadomość tego, że ludzi zazwyczaj najbardziej interesują oni sami. Ta świadomość z kolei pozwoli Tobie na to, by do innych ludzi skuteczniej docierać. Po to, by ich do czegoś przekonać, po to, by nawiązać z nimi relacje, czy nawet po to, by im coś sprzedać albo zaoferować. Skoro ludzi najbardziej interesują oni sami, to często nawet nieświadomie mogą zadawać sobie pytanie, w jaki sposób mnie to dotyczy, albo co ja z tego będę miał. I jeśli ty na to pytanie będziesz umiał odpowiedzieć, ba, jeśli odpowiesz na nie jeszcze zanim druga osoba sama je sobie zada i uświadomi, to nie tylko wzbudzisz zaciekawienie i zyskasz uwagę, ale też może się przed tobą otworzyć całe mnóstwo innych, dotychczas niedostępnych sposobności. Spróbuj, wchodząc w relacje z różnymi ludźmi, spojrzeć na sytuację z ich perspektywy, bo to może kolosalnie zmienić interakcje, jakie masz z innymi osobami i to zarówno zawodowo, jak i prywatnie. Gdy uświadomisz sobie, że ludzie interesują się w dużej mierze głównie samymi sobą, to podzielenie tego zainteresowania może być prostą drogą do zjednania sobie sympatii i przychylności osób, na których ci zależy. Z tym postrzeganiem wiąże się jeszcze jedna rzecz i jest ona na tyle istotna, że warto, żeby omówić ją osobno. Ta rzecz, którą sobie warto uświadomić i przemyśleć, to to, że zachowanie ludzi wobec ciebie ma zazwyczaj znacznie więcej wspólnego z nimi samymi niż z tobą. Czasem to gorszy dzień, czasem jakieś problemy lub doświadczenia, czasem wspomnienia z przeszłości, które wpływają zarówno na zachowanie tych osób, ale też na to, jak postrzegają i interpretują różne fakty. Każdy z nas patrzy na świat przez pryzmat różnych filtrów, własnych doświadczeń, poglądów i przekonań. I one w dużej mierze decydują o tym, jak interpretujemy rzeczywistość. Zanim więc zaczniesz nadmiernie się przejmować i brać coś do siebie, zanim zaczniesz siebie obwiniać i w sobie szukać problemu, przyjrzyj się uważnie, czy czasem zachowanie danej osoby wobec ciebie nie ma właśnie więcej wspólnego z tą osobą i tym, jak ona postrzega świat, niż z tobą samym, tym, jakim ty jesteś i jak ty się zachowujesz. A jeśli chcesz samemu popracować nad własnymi przekonaniami, to polecam ci dwa filmy na moim kanale. Jeden o tym, jak pozbyć się stereotypów i uprzedzeń, a drugi, jak zmienić swoje przekonania. Oba filmy podlinkuję Ci na dole w opisie. Tam też wrzucę film o tym, w jaki sposób rozmawiać z ludźmi o innych poglądach, więc zerknij do opisu po zakończeniu tego materiału. A teraz siódma rzecz, którą zobaczyłam z czasem, a którą warto sobie uświadomić odpowiednio wcześniej. Ta rzecz dotyczy związków. Często obserwuję, że poszukując partnera, szukamy kogoś, kto w naszym mniemaniu będzie posiadał zestaw cech, które będą świadczyły o tym, że ta osoba jest idealna. Tymczasem szczęśliwego związku nie stworzysz z osobą, która jest idealna, ale z taką, która jest idealnie pasująca do ciebie. A to, czy ktoś jest ideałem, czy jest idealnie pasujący, to są jednak dwie zupełnie różne rzeczy. I aby rozpoznać, czy ktoś jest do ciebie idealnie pasujący, musisz najpierw poznać siebie odpowiednio wnikliwie, znać swoje preferencje i swoje potrzeby. Musisz wiedzieć, co ci pasuje, żeby wiedzieć, co jest dla ciebie pasujące idealnie. Wcześniejsze próby cementowania relacji bez poznawania naprawdę siebie i swojego partnera mogą być bardzo prostą drogą do frustracji, rozczarowań i rozstań. A tych jako adwokat widziałam już naprawdę całkiem sporo.
Wiele z nich można było uniknąć, gdyby osoby budujące wspólny związek wcześniej przemyślały ten aspekt, o którym teraz mówimy. Jeśli zastanawiasz się też, jakie rzeczy ustalić przed związkiem, to tydzień temu mówiliśmy właśnie na ten temat. Link do tamtego filmu również zostawię Ci na dole. O tym, jak dokładnie przygotować się do związku, piszemy też szerzej w książce Sukces w relacjach damsko-męskich, więc znowu polecam Ci tą lekturę. Wybierając dla siebie partnera na resztę życia, pamiętaj, że to Ty będziesz z tą osobą żył każdego dnia i że to ma być Twój najważniejszy człowiek na świecie. Musi on być więc idealnie pasujący Tobie, a nie Twoim rodzicom, rodzeństwu, znajomym czy sąsiadom. Niby to rzecz oczywista, ale niestety w wielu przypadkach widziałam, że tak nie jest, więc koniecznie przemyśl to uważnie, zanim zdecydujesz się na trwały związek. A teraz przechodzimy do ósmej rzeczy, która również może być dla Ciebie pomocna i otwierająca oczy. Ta rzecz to uświadomienie sobie, że z życiem jest trochę jak z jazdą samochodem. Nawet jeśli obok Ciebie siedzi pilot, który mówi gdzie, jak i którędy jechać, to ty jesteś kierowcą i to ty decydujesz, gdzie pojedziesz, jak szybko, kiedy zrobisz przerwę, kiedy zawrócisz albo zmienisz kierunek. To ty jesteś też odpowiedzialny za przebieg podróży, jej bezpieczeństwo i podejmowane decyzje. Uświadomienie sobie tego, jak wiele zależy od ciebie, może być z jednej strony trudne, bo oznacza to konieczność przejęcia pełnej odpowiedzialności za swoje życie. Bez zwalania na szefa, rząd, męża, rodziców, rodzeństwo, znajomych czy los. Ale z drugiej strony jest to wspaniałe, bo w końcu skoro to od ciebie zależy, to znaczy, że zawsze masz możliwość coś zrobić, coś zmienić, coś poprawić. I tak jak w jeździe samochodem możesz zmienić kierunek albo wybrać trasę alternatywną, tak też w realnym życiu. Jeśli nie znajdujesz satysfakcji w miejscu, w którym aktualnie się znajdujesz, to może właśnie teraz jest dobry moment, by pomyśleć o trasie alternatywnej. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to proszę teraz. Sprawisz mi sporo radości, a i sam dzięki temu nie przegapisz następnych materiałów, a zapowiada się w najbliższym czasie sporo ciekawych tematów do poruszenia. Obejrzyj jeszcze ten film o tym, jak skutecznie wdrożyć dobre nawyki, bo na przełomie nowego roku to coś, co na pewno każdemu może się przydać. Powodzenia w działaniu, wszystkiego co najlepsze w nowym roku i do zobaczenia następnym razem.